Witamy Państwa na pokazowym karmieniu naszej foki. Foka, jak już słyszeliśmy, na imię ma Dawid, więc nie jest to foka, tylko fok. Nasz fok ma 16 lat, nasz Dawidek. 6 lat temu do nas przyjechał. Przyjechał do nas z Warszawy. W Warszawie mieszkał sobie z innymi fokami. Spełnił się tam jako mężczyzna i został tatą, a u nas mieszka sobie sam. Dawid ma 16 lat. Takie foki dożywają zazwyczaj 30, czasem 35, więc jest takim fokiem w średnim wieku. To, co widzimy w tej chwili, to nazywamy pokazowym karmieniem. Możemy też nazwać treningiem medycznym. Taki trening potrzebny jest opiekunom do tego, aby fokę sobie można dobrze zobaczyć. Podczas takiego treningu sprawdzamy, czy nic złego nie dzieje się z oczkami. Możemy mu zajrzeć do pyszczka. To wszystko odbywa się bezstresowo. Patrzymy, czy się gdzieś nie zadrapał, czy nic złego się nie dzieje. Podczas takiego treningu możemy na przykład podać leki, pobrać krew do badania, ale od 6 lat, od kiedy Dawid z nami jest, nic złego się nie dzieje i ani razu nie chorował. Do takiego treningu trenerowi potrzebny jest gwizdek. Dwa krótkie gwizdki to jest informacja, że rozpoczynamy trening. On wtedy wychodzi na podest. Kiedy słyszy jeden krótki gwizdek, to jest informacja, że trener jest zadowolony z wykonanego polecenia i za chwilę Dawid dostanie nagrodę, a gwizdek długi kończy trening. Potrzebny nam jest także target. To zawsze mnie goście pytają, co to jest to dziwne urządzenie na kiju, co trener trzyma w prawej ręce. Target po angielsku znaczy cel i to jest cel, na którym foka skupia swoją uwagę. Teraz widzimy taką komendę czekaj. Bardzo trudna dla Dawida. Ćwiczy jego cierpliwość. Trener z rybką sobie gdzieś poszedł, a on musi być skupiony na targecie.
Piłka.
Foki szare, kiedy się rozmnażają, kiedy żyją sobie w naturalnym środowisku, Mama foka, rodząc młode, musi wypłynąć na ląd stały i na lądzie rodzi swoje młode. One tam z mamą przebywają około 5 tygodni. W tym czasie bardzo intensywnie rosną. Przybywają nawet 2 kg dziennie, dlatego że mleko foki jest bardzo, bardzo tłuste. Posiada nawet 50% tłuszczu w swojej zawartości. Po około 5-6 tygodniach wpływają do wody i są gotowe do samodzielnego życia. Czy Dawid zasłużył na brawa? Więc proszę o brawa.
A na nosek to już nie umie.
Dawid zjada około 4-5 kg ryb morskich w okresie letnim. W okresie zimowym ta dieta nawet się podwaja.
Ale mam pazury.
Dlatego, że on na zimę musi się otłuścić, żeby mu było ciepło, dlatego cały rok tutaj przebywa. O, braw nigdy dosyć. Jak to facet musi, jest łasy na pochwały. A to oczywiście Dawid nic nie zrobi bez śledzia. No śledź oczywiście też jest konieczny do treningu. Za wszystkie wykonane polecenia musi dostać nagrodę. Dawid reaguje także na gesty, na mowę ciała trenera. W zasadzie, kiedy raz zrozumie, o co chodzi trenerowi i wykona polecenie poprawnie, dostanie za to nagrodę, to już wie, o co chodzi i za każdym razem takie polecenie wykonuje dobrze. Dawid umie liczyć do 5. Długi gwizdek kończy trening, więc proszę jeszcze raz o wielkie